Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na uroczystości obchodów 90. rocznicy bitwy pod Skrzeszewem i Frankopolem w wojnie polsko-bolszewickiej w 1920 roku. Uroczystość została zorganizowana w ramach projektu Aby pokochać ojczyznę, trzeba poznać jej dzieje, wspartego z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, a wdrażanego przez lokalną grupę działania Tygiel Doliny Bugu. Patronem honorowym nad dzisiejszą uroczystością są Jego Ekscelencja Antoni Pacyfik Dydycz, biskup drohiczyński, i pan doktor Marek Sawicki, minister rolnictwa i rozwoju wsi.